Trzy dwa zero i będziemy i będzie to ko dru kolejny odcinek ze z Brawl Starsa i będziemy przechodzić do kolejnego zadymiarza i to będzie Jessie. I możemy zaczynać chyba. Hmm. Dobrze, zaraz tak. Ale ten kol, ale ten ból mi ucieka. Ajajaj. O.
Dobra, jeszcze raz.
<laughs> Oj, już zdobyliśmy Jessie. <laughs> I boom! Założymy sobie ją. Czemu jest? Hmm. U. Przetestujemy ją. Tu Jessie. Cool. Ale zamknęła oczy.
Siema, teraz będziemy grać we dwóch.
Nie.
Słyszałem, że mój brat ma nową postać. I to jest prawda, kurde. On ma już pięćset pucharków. Jak to jest, kurde, <laughs> niemożliwe, dobra. On będzie grał Jessie, a Rico.
Rico jest te, też fajny.
No.
No.
No to zaczynajmy. Drużyna ma zbyt wiele członków w tym trybie gry. Co jest? Za dużo ludzi jest. Czekaj.
To to
Co jest? Dobra. Zagrajmy sobie zbiory klejnotów. Potem starcie zagramy.
już widzę.
Jak coś dzisiaj na moim kanale będzie nowy odcinek, więc zapraszam.
O! My chyba wygramy zbiory klej.
Kurde, kurde.
Co mi się, mi się coś pokręciło w głowach.
W głowach? Ty nie masz jednej głowy?
Bo mam... Nie, ja mam milion.
Ty jesteś Witherem z Minecrafta, kurde.
<laughs> Tak.
Potworem. Dobra, jen- jednak po tym starcie będę grać tym brokiem.
O kurde. A kurde.
Chyba przegramy. Bo ja się tutaj wbiłem w nich.
O kurde.
O, mam ulta. O, do nas przyszedł El Primo.
El Primo zabiłem akurat.
O, kokok. Tu.
O kurde, o kurde. Pupą.
I tam jest Dynamike.
Tam.
Zabity. Dwóch zabitych.
Zdob...
I jedziemy. Tam jest, kurde.
Zrobiłam tutaj gość.
Dawaj, dawaj.
El Primo ode mnie uciekł. Ale, ale głupi ten El Primo. El Primo.
Nie.
Przegramy.
Myślałem, że to jest daj. No czemu ty się chowasz w krzakach?
O Boże. Kurde.
No i niebieskie.
Lol.
Dobra, ja se wezmę o takiego typerksa. Kurde, czekaj. Aj. Zbiory klejnotów zagraliśmy. Dobra, będzie cięcie, bo zagraliśmy zbiory klejnotów.
No, prze, przepraszamy was bardzo, że, że tak,
Jesteśmy już. Ale zagraliśmy przez przypadek zbiory klejnotów, a nie...
no, no,
Yy, znaczy, tak, zbiory klejnotów, a nie starcie.
no.
Więc
Przepraszamy bardzo.
nie bardzo, po prostu przez przypadek.
Przez przypadek tak kliknęliśmy w ogóle.
Gdy rozciąganie jest ważniejsze niż yy, ręka. <laughs> Dobra. Jessie tu jest.
Jessie?
Nie no, zginąłem, zginąłem, zginąłem. Idź tylko po tę skrzynkę, po tę skrzynkę. Dobra, r- dobra, zaraz będę. Dawaj, niszcz. I uciekaj.
Taka nie... nie, nie. No. <laughs>
Dobra, mam ulta. Nie zginąłem. Słaby jestem. O, tam jest skrzynka, dawaj, idź tam. I szybko do strefy. I wychodzisz. I dawaj. I dawaj. Uciekaj. Tutaj jeszcze strefy nie ma. Dawaj tu. O wielkie starcie. Chodź. I dawaj szybko, szybko, szybko. Bo zginiesz.
Podnoszę.
Zginąłem, zginąłem. Dobra. Bo ty oczywiście nie umiesz, yy, nie, nie wyszedłeś ze strefy jak zwykle.
No właśnie, no.
Jak zwykle.
Ej, prawda, że długo trwa ten odcinek?
No nie. Tylko osiem minut, dobra. My już kończymy, więc cześć. Żegnaj się, kurde.
Pa!